Dźwięk w zapisie.
Kamera poszła.
Dzień dobry Państwu. Tu Arleta Figlarska, redaktorka naczelna Przeglądu Zabawkarskiego. Witam w Teatrze Lalki i Aktora Kubuś w Kielcach, gdzie odbywa się debata kulturalna pod tytułem Kto przetrwa pandemię? Aktor czy lalka? Wśród prelegentów jest Tygrys Pietrek, Kopciuszek, trener personalny Łysa Góra
Hejka! Dzień dobry.
Siemaneczko!
oraz twórca gier komputerowych Animatus.
Witam.
Ale nie widzę aktorów teatru Kubuś.
Mają Pietra! To nie jest śmieszne.
Nie, nie.
Rzeczywiście, w naszym zespole to my, lalki, lepiej zniosłyśmy pandemię. To ja! Jesteśmy odporne na wirus. I nawiązując do pani pytania, myślę, że czas aktora w teatrze przeminął. Teraz czas na lalki.
Aktorzy przemijają. Lalki są wieczne.
Czas aktorów żywego planu naprawdę przeminął? Czy teatr przetrwa bitwę o uwagę dzieci, które coraz częściej siedzą w domu i grają w gry komputerowe? Pytam o to twórcę gier komputerowych Animatusa.
Teatr i gry komputerowe nie muszą ze sobą walczyć. Możemy współpracować. Wszystkich aktorów zapraszam na casting do mojej nowej gry Pandemiozaur. Naukowcy odkrywają w Górach Świętokrzyskich szkielet gigantycznego dinozaura. Wskrzeszają go. Pandemiozaur zjada ludzi. Poszukujemy typów depresyjnych, zdołowanych, którzy staną się pokarmem dla potwora. Aktorzy, którzy po tygodniach niegrania dla widzów wpadli w depresję, będą idealni. A dzięki mojej grze zyskają sławę.
Rozumiem. Proszę Państwa, przerywamy naszą konferencję, aby przekazać niesamowitą wiadomość. Teatr Lalki i Aktora Kubuś dostał dofinansowanie w ministerialnym projekcie Kultura w sieci.
Gratulacje!
Nie, to ja założę kanał na TikToku!
Mam jeszcze najświeższe wiadomości z Ministerstwa Zdrowia. Oprócz epidemii koronawirusa odkryto właśnie nowy wirus, który atakuje dzieci z ekranów komputerów. Tak? Nazywa się pikseloza. Aby walczyć z pikselozą, Ministerstwo Zdrowia powołało Departament Zabawkarstwa, którego zadaniem będzie, a rozumiem, odciągnięcie dzieci od ekranów za pomocą nowoczesnych zabawek. Na jego czele stanie słynny zabawkarz, wynalazca i konstruktor Konrad Bałamucki.
Nie patrzę,
Y, halo?
szybciej, szybciej, szybciej.
Panie Konradzie, słyszymy się?
<laughs> A co nagle, to po diable.
Niestety jeszcze nie. Spróbujmy jeszcze raz.
Mhm.
Panie Konradzie, czy pan mnie słyszy?
Ty, a, a co tam u cioci? Hmm?
No, ciocia dzwoniła, mówiła, że
Dobra.
Tak?
całkiem nieźle się trzyma, ale nie wiem, jak będzie, bo te korzonki to wiesz, to teraz
Tak?
Drobny problem.
wiecznie jeszcze.
Panie Konradzie!
Ale nie, to znaczy to ładnie.
Panie Konradzie! Dzień dobry, witam. Czy...
Halo?
O!
Mhm, ja panią słyszę, a pani mnie słyszy?
Bardzo dobrze.
Czy pani mnie słyszy?
Słyszę pana, panie Konradzie.
A, a tak? Dzień dobry, witamy państwa bardzo serdecznie.
Irena Bałamucka.
I Konrad Bałamucki.
Jak y, Departament Zabawkarstwa zamierza walczyć z pikselozą?
Właśnie wdrożyłem program produkcji super nowoczesnych zabawek, które dadzą dzieciom więcej ekscytacji i ruchu niż gry komputerowe Animatusa.
To śmieszne.
Jak dzieci mają zażywać więcej ruchu, kiedy siedzą w domu i nie mogą wychodzić na podwórko?
Oto super nowoczesne, zaprojektowane przeze mnie uniwersalne podwórko domowe.
Hot szesnaście Challenge dwójeczka, Hip-Hopotam i jego Animal Rap, na bicie Zoom Master Spec. Dzięki za nominację Janusz, Bambi, Scooby-Doo i Zebra. Z okazji Dni Teatru Publicznego dedykuję te tłuściutkie chińskie bity lalkarskiemu plemieniu. Wszystkim fanom, dzieciom i rodzicom, którzy nie mają już siły, żeby wymyślać nowe zabawy. Szacunek to dla was. Gdy blasku ekranu na twarzy masz już dość i życie przez palce ci leci. Gdy wenę tracisz, pracę i nerwy, na siwą głowę wchodzą ci dzieci.
Pobaw się ze mną, tatusiu, mamo.
Nawija dzieciak w kółko, gdy nie masz szans na mindfulness, kupuj domowe podwórko. Na domowym podwórku nie będziesz siedział sam, zawsze z tobą ramię w ramię, ziomo hip-hop tam. Przeżyjesz wiele przygód, w bazie danych je mam, na pandemię i zarazy zabaw gotowy plan. Stuk, puk, kto tam stuku puku, kto to tam, to domowe jest podwórko, na nim hip-hop tam. Pogramy w kapselki, rap imprezę rozkręcimy, zapuścimy bity, hity, na trzepaku poćwiczymy. Rapu stolicą Kielce forever, nawijał ziomo scyzoryk. Teraz trzepakiem trzęsie hipek, Łysa Góra i inne potwory. Kiedyś byliśmy zakurzonymi, szarymi jak wy zabawkami. Chińskie bity nas przebudziły, wszyscy Polacy są raperami. Rozszalały wirus, mutant jak Godzilla miażdży świat. Już nie disco polo, królem sieci chiński rap. Zamiast siedzieć w domu, zamień pokój w zabaw plac. Na domowym podwórku niczym hipek z nudą walcz. Stuk, puk, kto tam stuku puku, kto to tam, to domowe jest podwórko, na nim hip-hop tam. Pogramy w kapselki, rap imprezę rozkręcimy, zapuścimy bity, hity na trzepaku poćwiczymy. Stuk, puk, kto tam stuku puku, kto to tam, to domowe jest podwórko, na nim hip-hop tam. Pogramy w kapselki, rap imprezę rozkręcimy, zapuścimy bity, hity na trzepaku poćwiczymy. A teraz nominacje, nie? Tygrys Pietrek, Teatr Gulliver, Grupa Koincydencja i Miron Białoszewski. Szacunek.